Witam Was bardzo serdecznie. <laughs> Dzisiaj na pewno będzie dużo śmiechu, ponieważ nagrywam z Miłoszem, a on mnie zawsze za tą kamerą rozśmiesza. I już, już, już nie śmiej się, młody człowieku. <laughs> Dobra, słuchajcie, ale dzisiaj wcale nam do śmiechu nie jest, dlatego że będziemy robili dosyć taką, takie czynności, które wymagają naprawdę dużo odwagi i, i takiego, no, takiego zdecydowanego cięcia. Dzisiaj będziemy cięli naszą szeflerę. Ta szeflera ma już naprawdę wiele lat. Ja ją raz kiedyś odmłodziłam, no i dzisiaj będę chciała zrobić to drugi raz. Dlaczego to są trudne decyzje? Dlatego, że ja się zdecydowałam obciąć absolutnie wszystkie liście i nie zostawię żadnego liścia, więc nie będzie żadnej fotosyntezy, nic nie będzie, słuchajcie, będzie stał tylko nagi pień, <laughs> jakkolwiek by to nie zabrzmiało, Miłosz się uśmiecha. No ale tak jest i wtedy y, tą szeflerę dam do y, sypialni, no żeby tutaj po prostu y, nie straszyła tym, tym swoim wyglądem. Y, no i zobaczymy, czy nam się uda po raz kolejny ją odmłodzić, dlatego że jakbyś tak y, tu Miłosz pokazał, tutaj są, widzicie te, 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 no to już taki pień się wytwarza, te liście już zostały tutaj zgubione, no i to już nie wygląda, nie wygląda tak fajnie. Niby ta korona, ta masa zielona, tak trochę dalej pokaż, ta masa zielona niby jeszcze jest duża, ale to już, to już, ja już czuję, że i widzę, że to już nie jest to, dlatego dzisiaj będziemy cięli i, i chciałabym to zrobić przy Was. Jestem uzbrojona, słuchajcie, no to mam taki swój sekator, ten jest pożyczony. Mam nadzieję, że on mi się sprawdzi i patrzcie, jak on działa, to jest tak. Widzicie? Nie trzeba takiej siły, to jest pożyczone, zobaczymy, zobaczymy jak nam to się sprawdzi. No i, i zróbmy tutaj pierwszą gałązkę taką, zaraz zdejmę te lampki, jakbyś tutaj może podszedł tak bliżej, zobaczcie, zrobimy tutaj pierwszy taki, taki ja, ja się aż normalnie boję. A to czekajcie. <gasps> Poszło. Ojej. <laughs> No i tak będziemy dalej, dalej, dalej. Ja muszę to tak troszeczkę popatrzeć. Na razie chyba wezmę tak trochę wyżej. Będę cięła, a potem najwyżej drugi raz, ponieważ no chcę tu, Zobaczcie, co się dzieje. No i tak się zastanawiam, chodź tutaj z tej strony, tak się zastanawiam, że gdybym miała lepszy tutaj sekator, to bym dała tu i tu może.
No dobra, może się uda.
Ale właśnie nie wiem, bo zobacz, on jest, zobacz, tak wąski, że on mi tego nie złapie.
No to no dwa razy. <laughs> No nie wiem.
No poczekajcie, na razie zrobimy tu. Ojej, smutny widok, smutny widok, no ale musimy to zrobić, a musimy, musimy to zrobić między innymi dlatego, a może tak zostawię, może tak zostawmy. Mm, ojej, na tą zielistkę <clears throat> poleciało. Z tego będziemy robić, słuchajcie, sadzonki, będziemy ukorzeniać. Mam nadzieję, że nam coś wyjdzie. No i zobaczcie, jak to zaczyna wyglądać. No, smutno. Smutno to wygląda. I tak tutaj chyba, może tu wezmę, zobaczę. Och jeny. Poszło. Widzisz, Miłosz, jak to takie cięcie. O, i tutaj muszę to zabrać, bo to te lampki, zobaczcie. Muszę Wam powiedzieć, że takie lampki LEDowe świetnie sprawdzają się na tego typu kwiatach. No ale na razie to ja muszę tu je zdjąć, bo będziemy tutaj to cięcie robić takie, może tu? No tak. No i tu. No i zobaczcie. Pokaż to, co zostało na ziemi. Wiem, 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 wiem. Niektórzy o mnie w tej chwili wiem, co o mnie myślą. Ale mam nadzieję, słuchajcie, że to będzie naprawdę, może zostawię te lampki, chociaż tak, żeby były jakaś tam, nie? Zostawić, nie? Bo, bo to już tak biedny, nic nie ma. Ja y, patrzę jeszcze tutaj, jak to wygląda kondycyjnie. No tutaj wszystko, no, no fajnie. Ja mam nadzieję, że to, że to nam, że to nam tutaj, mam nadzieję, że puści to dużo, dużo zielonych liści, gałązek, że się rozkrzewi. Taką mam nadzieję. No ale, ale, ale czy tak będzie? Zobaczymy. Słuchajcie, to są zawsze bardzo trudne decyzje. Wiem, że wielu z Was mówi, żeby się nie odważyło i nie cięło. Ym, Po raz kolejny to powiem. Zobaczymy. Miłosz, bądźmy dobrej myśli, nie?
A jak długo to wyrośnie? W sensie jak długo trzeba czekać?
Sama nie wiem, sama nie wiem, ale jeżeli już decydujemy się na cięcie, no to mam nadzieję, że, na, znaczy mam nadzieję, wiem, że najlepszym momentem po prostu jest cięcie wiosną, no po to, żeby później tą roślinę pobudzić do wzrostu i wtedy powiedzmy sobie ona, ona się nam może odbuduje na nowo. Zastanawiam się właśnie, czy tutaj nie dać krócej, ale chyba nie, zostawię tak. Niech tutaj, może tutaj któreś oczko. Słuchajcie, zwróćcie uwagę, że tutaj ja już praktycznie to wszystko cięłam na tych zdrewniałych, na tych zdrewniałych, w tych zdrewniałych miejscach, bo tutaj już to praktycznie jest tak stare, że to wszystko, widzicie, jest tak, że w zasadzie, żeby to się odnowiło, zobaczymy, w ogóle jakieś, sami widzicie, że te kształty już tej rośliny to są takie sobie. No ale będziemy robili. Zrobimy sadzonkę, będą sami, o zobaczcie, zwróćcie uwagę nawet te liście, one są już takie małe, zaczęły rosnąć. To już naprawdę roślina, która wymaga w tej chwili, w tej chwili odmłodzenia. My będziemy zaraz robić z tego sadzonki, postawimy do wody i będziemy robić. Natomiast później chyba wezmę to jeszcze przy tej okazji, ale to nie teraz, bo muszę sobie kupić podłoże. I myślę, że od razu przesadzę, zobaczymy, co się dzieje w korzeniach i będziemy czekali. Może znowu nam wyrośnie przepiękna, wielka szeflera. No, czego sobie, czego sobie życzę. A na razie idę szukać jakiegoś naczynia, żebyśmy mogli zrobić tutaj, ukorzeniać pozostałe te gałęzie. No i teraz zobaczycie, gdzie postawiłam swoją szeflerę, która w tej chwili rzeczywiście nie wygląda atrakcyjnie. Aczkolwiek wydaje mi się, że tutaj w tym miejscu, w sypialni, <laughs> śmiesznie wygląda, ale przy tej obecności wielu innych roślin e, wydaje mi się, że wygląda dosyć fajnie. E, tu oczywiście mogę sobie wieczorem zapalić te lampki e, też, bo dlaczego nie? E, to są na baterie. E, polecam Wam takie ozdabianie również lampkami ledowymi, które one nie mają, nie są gorące, to światło nie jest gorące, więc naprawdę roślinom nie zaszkodzi. Tutaj w tej osłonce, która imituje taki konar, w dzbanku, o, pokażę Wam, to jest dzbanek i w dzbanku z wodą postawiłam Postawiłam tą y, kilka gałązek szeflery, no, żeby nam się tutaj ukorzeniała. Mam nadzieję, że nam się ukorzeni i będzie, y, i będzie dosyć ciekawie to wyglądać. No i jeszcze muszę tutaj zrobić przegląd, również Wam pokażę taki wiosenny przegląd, bo zwróćcie uwagę, już na tym parapecie jest dużo słońca i musimy już uważać, żeby, żeby po prostu rośliny nie zostały spalone przez to słońce. Także no, tak to, tak to teraz wygląda. Trochę śmiesznie. No, ale możesz tak podejdź, Miłosz, bliżej i pokaż tutaj ta, ta ściana. Ja nie wiem, czy Wy pamiętacie, że tutaj w tym miejscu, na pewno moi stali bywalcy to pamiętają, że w tym miejscu był kwietnik z noliną. Pamiętasz, Miłosz? <laughs>
Nie pamiętam.
Miłosz pamięta, oczywiście, że pamięta Miłosz, bo Miłosz bardzo lubi i to y, ja Wam przypomnę tylko, że ten pokój, który ja tu przerobiłam na y, sypialnię, to to był właśnie pokój Miłosza. <laughs> A mamusia szybko się rozgościła, prawda? <laughs>
No ale wygląda teraz znacznie lepiej.
Tak, dobrze. I posłuchajcie, i tutaj, tutaj wydaje mi się, że naprawdę możemy ten taki trudny okres przetrwać dla, dla tego. A choć tutaj pokażesz jeszcze fajnie, jak tutaj fajnie ten plumosus. Od razu przywitaj się z, go, z wszystkimi w lusterku, tak?
Cześć.
I zobacz, jak ładnie też ten, zwróćcie uwagę, jak ładnie ten plumosus też, o, jak ładnie przetrwał tą zimę, także też się bardzo cieszę, bo go bardzo lubię, także, także jest fajnie. Myślę, że tutaj to się nam ukorzeni, tutaj puści liście i będzie wszystko fajnie. Ja oczywiście będę to wszystko monitorowała na bieżąco, bo y, ja jestem przekonana, że wielu z Was ma taką szeflerę, która w którymś momencie ona wyrasta, ona się ogałaca z jakichś liści i tak już zaczyna wyglądać mało estetycznie i wiele osób z Was na pewno ma obawy, czy dokonać takiego ostrego cięcia, czy nie. Więc będziemy się uczyć na moim doświadczeniu, zobaczymy, ta szeflera ma już naprawdę około dwudziestu lat, jak nie więcej, więc tutaj no, trzeba ją odmłodzić. Słuchajcie, żeby to się tak z nami dało. <laughs> Tak cyk, cyk, jedno cięcie i jesteśmy znowu dwudziestolatkami. No dobra, na dzisiaj będziemy kończyć. Ja oczywiście Wam pokażę Co postawię w tamto miejsce, bo pamiętajmy, że jest na korytarzu jeszcze moja Nolina, która w tej chwili na okres letni wróci tutaj do mieszkania, do domowych pieleszy. Na dzisiaj oczywiście będziemy kończyć. Ja wszystkich zachęcam, jeżeli Wam się film podobał, to proszę o łapki w górę, a tych wszyscy, wszystkich, którzy przez przypadek trafili na mój kanał, zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Miłosz tak macha tą kamerą, mam nadzieję, że Wam, <laughs> słuchajcie, że Wam się w głowie nie kręci, no ale tak to jest z młodzieżą. <laughs> Do zobaczenia, Miłosz.
Cześć. <laughs> Nie wiem, jak mówić.
Dobra, cześć.
Tak wygląda teraz szeflera. Została tylko pień. No i teraz te zapalone lampki. Wygląda to tak trochę śmiesznie, ale mnie to nie przeszkadza, a, a tutaj jakoś to będzie wyglądać, jak to jest oświetlone. Nawet to wygląda jako taki ciekawy element dekoracyjny. Zobaczymy, co będzie, jak długo będą odradzać się te listki. No oczywiście będę Was o tym na bieżąco informować. No i mam nadzieję przede wszystkim, że to się uda. Do zobaczenia wkrótce. Cześć!